Przedstawiam Państwu nowego prezesa Zarządu Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża, pana Przemysława Godka, który w chwili obecnej będzie moim przełożonym.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, członkowie sympatycy Polskiego Czerwonego Krzyża. Stoję przed Państwem z ogromną wdzięcznością i pokorą, przyjmując zaszczytną funkcję Polskiego Czerwonego Krzyża. Dla mnie jest to wielkie wyróżnienie, ale przede wszystkim ogromna odpowiedzialność, która pragnę dzielić się z całym zespołem PCK. Polski Czerwony Krzyż od ponad 100 lat niesie pomoc potrzebującym, buduje mosty solidarności i nadziei, a także uczy wrażliwości na ludzką krzywdę. Ta organizacja, która opiera się o wartościach humanitarnych, takich jak bezinteresowność, neutralność, bezstronność. Być częścią tej misji to dla mnie zaszczyt i powód dumy. Chciałem podziękować wszystkim, którzy zaufali mi, powierzyli mi tą funkcję. Dziękuję za wsparcie, za zaufanie i wiarę, za to, że wspólnymi siłami możemy kontynuować dzieło, które od pokoleń zmienia tysiące ludzi na lepsze. Dziękuję również moim poprzednikom, którzy z oddaniem i pasją kierowali PCK i praca, zaangażowanie dla mnie są inspiracją, wyznaczają kierunek, w którym chcę podążać. Wierzę, że razem możemy jeszcze więcej, pomagać tam, gdzie pomoc jest potrzebna, edukować, wspierać, a przede wszystkim być blisko tych, którzy nas potrzebują. Liczę na Państwa wsparcie i pomysły, energię, abyśmy mogli wspólnie realizować cele, które stawia przed nami nowoczesny świat. Jeszcze raz dziękuję za zaufanie. Jestem gotów służyć Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi z całych sił, aby nasza misja była kontynuowana z godnością i skutecznością. Dziękuję z całego serca. Z wyrazami szacunku Przemysław Godek, prezes Polskiego Czerwonego Krzyża w Bolesławcu. Dziękuję.